Hej siemczko, witajcie z tej strony Gileon i witajcie w sklepie dwudziestego pierwszego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I co, dzisiaj powróciły kolejne zakładki letnich ulubieńców, czyli plażowe barwy, podwodny kryształ, przytulna paszcza, komfortowe kły, plażowy specjalista, Syd wraz z nowym stylem Panda Ruda. Reszta letnich ulubieńców taka sama. Mamy nowego skina Tygrysice za tysiąc dwieście, tak się tutaj prezentuje, wraz z plecakiem Tygrys Cyberzębny. Rozpalony siekacz za osiemset, tygrysie pasy za trzysta, zestaw tygrysie oko za tysiąc sześćset, przysięga za tysiąc dwieście, serce siekacze za pięćset, miłosne uniesienie za osiemset, rumiana czerwień za trzysta, zestaw serca Mano za tysiąc osiemset, brix Barton nadal w sklepie, zestaw neonowa poświata za tysiąc osiemset, latarnia Fortnite za osiemset, światło mistrz za osiemset, świetlik za osiemset, neonówa za pięćset, dominatorka za osiemset, złomorycerka Julka za tysiąc dwieście, postrach pożeracza za osiemset, lamo-conga za pięćset, mały bączek za pięćset, niesamowita kostka za dwieście, J Balvin nadal w sklepie, My Hero Academia to samo, nie ma już dzisiaj D C, no i co, jeśli sklepik wam się podobał, to pamiętajcie, sub, dzwonek, łapka w górę, kod G G Leon w sklepie, a się z wami żegnam, siemneczko.